Witam kochani, nazywam się Rafał, dzisiaj taki vlog, bo chciałem po prostu wam życzyć e, wszystkiego najlepszego z okazji świąt i który będzie już niedługo nowy rok, dwa tysiące dwudziesty piąty nas przywita. Nie mogę się doczekać, bo myślę, że lepszy rok będzie naprawdę mega dobry i fajny dla was i, i dla mnie, e, widzowie. No ciekawy jestem, jak to wszystko będzie wyglądać. Myślę, że wam się spodoba taki materiał, który dzisiaj dla was akurat nagrywam z okazji świąt, które po prostu, chcia-, po prostu wam chciałem życzyć wesołych, spokojnych świąt dla wszystkich waszych rodzin i dla was widzowie, bo to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o swoich widzów. No i ogólnie wszystkiego dobrego w nowym roku wam też życzę e, przy okazji, bo myślę, że w nowym roku będzie, tak jak mówiłem, e, fajny i przyjemny do robienia różnych filmów, które będę pewnie na was nagrywał, które będę po prostu montował i, i stawiał. No ciekawy jestem, bo ogólnie w tym roku było też spoko nawet. Dużo widzów mnie przywitało, nowych. Dziękuję was, dla was za to, że jesteście, którzy mnie na YouTubie oglądacie. Naprawdę dziękuję, no bo wiecie, moja aktywność, wiadomo, jest różna na tym kanale, ale no wiecie, jestem na bieżąco, czytam wasze komentarze i opinie pod moimi filmami, to jestem ogólnie na bieżąco, to nie się o tym nie martwcie, że mnie nie ma, że gdzieś tam zniknąłem. E, spokojnie, wszystko na luzie, kochani, jestem na bieżąco, to nie ma co się martwić ogólnie. Dlatego jeszcze raz dziękuję za aktywność, którzy mnie naprawdę oglądacie, no bo wiecie, moja praca to dzięki wam za aktywność, które ogólnie mnie ogląda-, oglądacie, to naprawdę przyjemnie mnie to się nagrywa, bo naprawdę gdyby nie wy, no to pewnie to mnie nie było na tym kanale, ale dziękuję jeszcze raz. Ostatnio poszedłem do fryzjera, żeby konik szczególnie wyglądać na Wigilii. Jak widzicie, fryzura się prezentuje, podoba mi się. Ostatnio jeszcze kupiłem taki sweterek, jak widzicie, taki bardzo fajny, taki delikatny, jest taki naprawdę taki przyjemny w dotyku. Bardzo mi się podoba taki sweterek. Nie wiem, jak wam się nie podoba, to można napisać w komentarzu pod tym filmem, to jestem ciekawy, czy wam taki sweterek się podoba, czy nie, ale mi się bardzo podoba. I w ogóle ciekawy jestem, jakie macie ogólnie plany na Wigilię. Kto z was ogólnie wyjeżdża do rodziny, to można pod tym komentarzem też również napisać pod tym filmem oczywiście. To zachęcam, można się podzielić, nie bronię.
Jestem do gotowości do opisywania na wasze komentarze. To naprawdę przyjemnie mi się to ogólnie czyta i naprawdę dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście. I myślę, że w przyszłym roku, który będzie, będzie lepszy. Oby tak było. I tego Wam również też życzę. To dziękuję wszystkim jeszcze raz za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się podobało, no to zostawcie ciekawe górę oczywiście i subskrypcję, żeby być na bieżąco. To jeszcze raz wesołych, spokojnych i radosnych świąt Wam życzę i dla Waszych rodzin tak samo. To trzymajcie się i Was również serdecznie pozdrawiam.